To zanim rozpakujemy nasz dobytek, zanim jest jeszcze czysto, pokażę Wam, jaki pokój dostaliśmy w promocji. Mieliśmy dostać pokój za 17 funtów, mały, bez widoku, ale że nie ma ludzi, pan dał nam taki pokoik. Oto właśnie, chyba za te męki dzisiejsze i wczorajsze. <laughs> Los nam się odwrócił. Telewizor, którego nie będziemy używać. Jesteśmy na drugim piętrze. Mam mikrofalę, w sumie nie będziemy też jej używać. Lodówka jest, co ważne, będziemy używać. No, tutaj to można i gotować, talerzyki, wszystko jest. Zjemy sałatkę jak ludzie. A tutaj może sama okolica nie jest najlepsza, ale widzicie basen, skoczek do niego, chociaż zimno pewnie. No i tam dalej jest morze. Takie zakupy jak arbuz, kiełbaski i frankfurterki, to wzięliśmy miętowy jakiś likierek na próbę, 25% na odcinku o alkoholach. Tutaj jakieś coś, nie wiem, rakija. A to rakija, dobra, no trudno, no. Kolejna rakija, przeżyjemy. Ser, cukierki na gardło, 3 paczki, oliwki takie fajne, faszerowane, sałata, dwie marchewki dla odmiany do sałatek. <clears throat> Tutaj kupiliśmy giowecz, jak dobrze czytam, trakijski, giowecz trakijski, nie wiem, czy dobrze to wymawiam i czytam, ale to jest to. To było bardzo pyszne, domaszna pliotnica. I za wszystko zapłaciliśmy 66 lewa. No sporawo. No ale cóż, arbuz dużo kosztował. 50 metrów do morza, ale z klifu. No i taki zachód słońca. Przed chwilą widzieliśmy delfiny, ale już się nie pojawiają.
Ale dosłownie kilka grzbieciczków.
Tak, tak.
Tu jest, widzisz?
Gdzie?
Tu po prawej teraz jest ławica.
Ja ślepy jestem. Może na kamerze będzie coś widać.
Nie, teraz nie.
Jeszcze ciężko rozpoznać, co fala, co grzbiet delfina.
Tak, tak, tak.
A są tam, no.
No, widzisz?
Tak, dalej, dalej odpływają.
Tak, ale nie dam rady tego nagrać.
Znaczy ja nagrywam to, więc może będzie zbliżenie. <clears throat> Są, jest kilka.
O, jest. Wiesz?
Śniadanie mistrzów. Wczoraj zakupy, więc dzisiaj możemy sobie przyciąć na kosztach. Sałata na bogato, marchewka, pomidor, cebulka, papryka, zielenina, cytrynka, nie, sorry, skropiona limonką. Do tego oliwki z migdałami. Tutaj ta pasta fajna, super. Tutaj frankfurterki, ser, chleb agaty, napoje i taki widok. Jesteśmy w Sozopolu. Ostatnie kilka dni Niespecjalnie nagrywaliśmy, bo było dużo zamieszania ze spadającą gałęzią na samochód i dwoma wizytami na policji i wymianie samochodu na drugi i ubezpieczycielami. No ale back on the truck, idziemy. No i mam nadzieję, że już więcej nic tam się nie wydarzy, <laughs> bo już ile można.
Tak, zdecydowanie za dużo to nerwów i emocji kosztuje.
Wczoraj pokonywaliśmy trasę z Warny do Burgas, no i wiadomo, Słoneczny Brzeg. Tak dobrze mówię, Słoneczny Brzeg? Czy Złote Piaski? Słoneczny Brzeg.
To słoneczny piasek.
Słoneczny Brzeg, bo mi się mylą.
Ze złotych piasków do słonecznego brzegu.
Tak. Po drodze był Nesebar, ale stwierdziliśmy, że fajnie było sobie zarezerwować wycieczkę łodzią z Sozopolu do Nesebar. Zarezerwowałem online, wszystko fajnie. Wynajęliśmy hotel w Sozopolu. No i stwierdziliśmy, że miniemy Nesebar, bo nie ma sensu wjeżdżać w głąb miasta, skoro będziemy mogli sobie zostawić samochód bezpiecznie na parkingu w Sozopolu i przepłynąć łodzią za 130 bułgarskich lewów w dwie strony, za dwie osoby. No a wieczorem dostaję maila zwrotnego, że rezerwacja została anulowana, ponieważ dopiero pierwszy rejs będzie 7 czerwca. No i jak tu się nie wkurzyć? Nie wiem.
Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo tak czy siak tutaj z tego Sozopolu, jeżeli chcemy pojechać do Płowdiwu później, to i tak czy siak musimy wrócić przez Burgas, więc sobie zahaczymy jutro o ten Nesebar i pojedziemy dalej.
Masa lokali, także możecie przebierać, gdzie chcecie zjeść.
Wszystkie bardzo ładne i stylowe.
Kocindy dokarmiamy.
No ten duży, jak ryś.
Psy? No ten taki, no jest taki dzikowaty kocur.
Jak ryś, nie?
Znikąd się biorą. Jest tamten to wypłosz taki. Ładne budyneczki. Porośnięte. W końcu i my plażujemy. Po tych kilkunastu dniach podróży. Naprawdę faktycznie wybraliśmy się na plażę. Żeby poleżeć plackiem chociaż te parę godzin. Sama przyjemność wam powiem. <laughs> Żeby nie było, że zawsze piękna pogoda w podróży, w Bułgarii też pada. Przed chwilą mieliśmy chyba z czwartą sytuację, gdzie ktoś wjechał nam na czołówkę, ale teraz było naprawdę blisko. Wam powiem, że
Mnie aż w klacie zabolało, jak to zobaczyłam, a co trzeba dodać? No dali, jak wspomnieliśmy wcześniej, dali nam nowe auto, replacement, bo tamto chcieli z powrotem i już.
A to auto nigdy nie było jeżdżone. Dosłownie to pierwsze kilometry, które się stały, to co do nas przyjechali, te 60 kilometrów. No, także ja to jak mi się po prostu ciepło zrobiło, bo ledwie z chałupy wyjechaliśmy, a tu taka sytuacja, nie? Patrzę, kurna, jak tego skasujemy, też to koniec, nie?
No to już wtedy tak popłynęliśmy. Mamy nadzieję, że odzyskamy pieniądze z ubezpieczenia, ale no. Kurde, nie wesoło. Nie wesoło.
Po prostu debile, no.
Idealna pogoda na zwiedzanie Nesebaru. Lovely. W końcu jakaś inna pogoda. W końcu coś się dzieje.
A nie tylko nuda i nuda. Słońce i słońce i gorąco.
No i tak to, proszę was, wygląda ten Nesebar słynny. Zobaczymy, ile to warte. Czy godne polecenia, czy niegodne polecenia. Zimno, kurde. Róże małe i duże z Chin. Nesebar, Nesebar. Bardzo duży plus takiej pogody jest taki, że nie ma ludzi.
Jak się zmieścisz? Zmieścisz się. No.
Dobra, biorę, bo zimno.
No. <laughs>
<laughs> Teraz przez tą bluzę mam większy brzuch. A wcześniej byłem chudy.
Tak byłem szczupły, no.
Byłem szczuplutki jak ta osa. Behind the scene. Agata robi zdjęcie. Trzeba się schować, żeby nie być w kadrze. Ktoś sobie wybudował takiego kloca. No nie spodziewałem się takiej atrakcji. No ale jak już jesteśmy w okolicy, to wejdźmy, zobaczmy. Może ktoś skorzysta. 20 lewa za osobę.
Ja bym nie dała.
No, ale no może będzie warto, zobaczymy. Pochodzimy, skamerujemy. Jeszcze nie jest źle, fajnie się zapowiada. Przyzwoicie.
O ja pieprzę. Ktoś ma po prostu kurwa fantazję, powiedz, że nie.
Może tu kręcili grę o tron. Ciężko określić to miejsce, wam powiem. To pomieszanie wszystkich stylów, baśni jakichś i w ogóle masakra, nie? Dzięki, że zostaliście z nami do końca odcinka. W następnym będziemy również kontynuowali podróż po Bułgarii. Zabierzemy Was do Płowdiw. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam, cześć.